Nowy Hyundai Tucson 2027 nadjeżdża wielkimi krokami. Na drogach pojawiają się już pierwsze zamaskowane egzemplarze, a to znak, że premiera jest bliżej niż myślimy. Choć obecny Tucson przeszedł niedawno lifting, jego dni są już policzone. Hyundai przygotowuje całkowicie nową generację, która ma być odpowiedzią na coraz silniejszy napór konkurencji, zwłaszcza tej z Chin. To będzie model kluczowy dla marki, SUV, który ma nie tylko dobrze się sprzedawać, ale także pokazać, że Koreańczycy potrafią tworzyć auta nowoczesne, dopracowane i odważne. Nowy Tucson 2027 nie będzie ewolucją, to będzie bardziej rewolucja. Hyundai czerpie inspirację z dwóch modeli, Kony i nowego Nexo. Z przodu pojawi się pełna listwa LED, która ciągnie się aż przez całą szerokość maski. Niżej reflektory zintegrowane ze zderzakiem, mocno pochylona szyba, płaski dach i kanciaste słupki C, które nadają autu dynamiczny, sportowy charakter. Mówiąc krótko, Tucson wygląda, jakby wyprzedzał swoje czasy, a z tyłu znajdziemy świetlną listwę również na całą szerokość auta, wkomponowaną w błotniki, co tworzy efekt wizualnej symetrii z przodem. Hyundai zostaje przy swoim charakterystycznym stylu, ale podkręca go do maksimum. To nie jest kolejny SUV, to manifest nowego kierunku marki. W środku dzieje się jeszcze więcej, prototypy zdradzają zupełnie nową koncepcję kabiny. Zamiast klasycznych zegarów i ekranu pośrodku, cała deska rozdzielcza będzie jednym ogromnym panoramicznym wyświetlaczem. Hyundai stawia na nową generację swojego oprogramowania multimedialnego. Szybsze działanie, lepsza grafika i bardziej intuicyjny interfejs. Materiały mają być bardziej ekologiczne, miękkie w dotyku i przyjemne wizualnie. Nowy Tucson ma stać się jednym z najbardziej zaawansowanych SUV-ów w swojej klasie. Na pokładzie pojawią się systemy wspomagania jazdy, czyli coś między pełną autonomią a klasycznym asystentem kierowcy. W praktyce oznacza to możliwość jazdy bez trzymania rąk na kierownicy przez krótki czas, automatyczne manewry wyprzedzania, a także bardziej naturalne utrzymanie pasa ruchu. Pod maską nie znajdziemy już diesla. Hyundai oficjalnie żegna się z silnikami wysokoprężnymi. Zamiast tego dostaniemy benzynowe jednostki z miękką hybrydą, pełne hybrydy oraz hybrydy typu plug-in. I to właśnie ta ostatnia, PHEV, zasięg wyłącznie na prądzie około 100 km. Hyundai dobrze wie, że dziś nie wystarczy tylko dobry samochód, trzeba zbudować coś, co przyciąga uwagę, wzbudza emocje i zostaje w pamięci. Nowy Tucson ma być właśnie takim samochodem, odważnym, technologicznym i bezkompromisowym. I choć nie wiemy jeszcze wszystkiego, na przykład o cenach, to patrząc na sukces obecnej generacji, można śmiało powiedzieć jedno: sukces następcy jest niemal pewny. Podsumowując, nowy Hyundai Tucson 2027 to coś więcej niż tylko kolejna generacja popularnego SUV-a. To zapowiedź przyszłości marki. Nowoczesny design, cyfrowe wnętrze, zaawansowane technologie i ekologiczne napędy. Wszystko wskazuje na to, że Hyundai znów trafi w dziesiątkę. Premiera w połowie przyszłego roku i jeśli wierzyć zapowiedziom, to może być najodważniejszy Tucson w historii. Jak sądzicie, czy Hyundai znowu trafi w gusta kierowców, czy może nowy Tucson okaże się zbyt futurystyczny? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę, jeśli chcecie być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi. Do zobaczenia w kolejnym materiale.